Dał się namówić.
Przygotowaliśmy rekwizyt do filmu. Nie mogę wam pokazać, co to było. Pro tip na jeżdżenie taksówkami w Tajpeju. Taksówkarze zwykle mają zły wzrok i nie widzą, jak im pokazujesz na telefonie, gdzie chcesz jechać. Problem jest taki, że chińskie znaki na telefonie są strasznie małe, więc co zacząłem robić, to robię screenshota i pokazuję im to tak. Technologia w służbie. Dzisiejszy vlog jest kręcony inną kamerą, Sony RX100 Mark IV, więc zauważycie, że wygląda trochę inaczej. Charakterystyka obrazu jest inna, dźwięk jest zjebany trochę i są fajne ujęcia w slow motion. Tak potem poznacie, że film był kręcony tą kamerą. I głównym operatorem w dzisiejszym odcinku będzie...
Ja przejmuję vlogi.
Bo ja się muszę skupić na tym, na filmie.
Jedziemy sobie przez góry. Piękne widoki. Wszystko ładnie. Bardzo ładnie. No właśnie. Dotarliśmy do Shifen. W Shifen jest... Może mogę mówić, co jest w Shifen? Co tu się dzieje? Lantersy jakieś puszczają.
Gdzie puszczają te... Jak to się nazywa?
To takie miłość.
Lampiony? Here we were worried about driver's license. Teoretycznie, żeby wynająć skuter, trzeba mieć międzynarodowe prawo jazdy, ale ci kolesie tutaj mają totalnie wyjebane. Pokazał po chińsku, coś napisane było, okej, okej.
I dobra.
Jedziemy. No to wieź mnie, jak Kanye West wiezie Kim Kardashian.
Nie będę za dużo pokazywać, bo możecie oglądać na filmiku Sztuka składania historii. Ładne?
Zwiedziliśmy wodospad. Bardzo przepięknie tutaj jest, zielono i strasznie wilgotno. To się jeszcze nie zmieniło. Próbuję namówić Krzysztofa, żeby się przejechał skuterem, ale przejedziesz się? Czemu nie?
It's my first time driving anything.
<laughs> It's true.
Będziemy odpalać balon. Każdy kolor to inny ten. Weźmiemy popularność.
Tutaj jest nasze.
Nie najgorzej to wygląda. To miasto nazywa się Jiufen. Mówi się, że Jiufen zainspirowało Spirited Away, czyli kultowy film studia Ghibli. W Japonii jest dużo takich miejscówek, które próbują być inspiracją dla Spirited Away czy Księżniczki Mononoke. Jaka jest prawda, to tak naprawdę nikt nie wie. Turystycznie tu strasznie jest, ale ładnie. To jest taki trochę ból podróżniczy, bo wyszukujesz piękne miejsca na Google Grafika i znajdujesz rzeczy, które wyglądają, że wow, a potem przyjeżdżasz na miejsce i jest tłum ludzi robiących sobie takie samo zdjęcie, jak widziałeś w Google Grafika.
Przypomina mi Rio de Janeiro, bo tak góry wystają z morza, podobnie do Rio.
Fajne obrazki z kotami tutaj mają. Zapraszam na galerię obrazków z kotami. Naprawdę bardzo ciekawe, bardzo dobre. To jest cały sklep, który ma wszystko z kotami. Jak na przykład takiego oto kota. To są Chiny, to są kung fu.
To jest taki pokoik, można sobie wynająć, że się przebierają w jakiś kostium i robią ci zdjęcia. Zabawne, że koleś zapłacił, żeby się przebrać za Boga bez twarzy ze Spirited Away, bo nawet nie widać, że to jest on.
Chcesz się przebrać?
Nie.
Zapłacę ci.
W sensie to już ja byłem.
Trochę jest tu tłok w Jiufen. Dużo Japon... Czekaj, już to mówiłam. O, mydło. Można sobie tak tyłek tym myć. Szalony Tajwan i mydlane penisy. Tutaj właśnie jest ten bardzo famous tea house. Jak się mówi tea house?
Herbaciarnia?
Miyazaki się inspirował tą herbaciarnią. Miyazaki Spirited Away, ta herbaciarnia.
Ale nie chcę wam pokazywać rzeczy, które tutaj nakręcę. No może jedną. To jest super sprawa, jest przejście między dwoma ulicami, które jest wydrążone w skale.
Przypomina mi w Krakowie tego smoka. Co to jest?
Grotę Smoka Wawelskiego.
<laughs> Takie grota smoka wawelskiego.
Nie wiem, co to jest, ale wygląda na napój alkoholowy. Nie było toalety, ale kupiłem jakiś lokalny bimber. O, jesteśmy teraz półtorej godziny drogi od Tajpeju, a taksówka do Tajpeju kosztuje jakieś 30 parę złotych. <laughs> Taksówkarz się jeszcze zatrzymał i nam pokazał punkt widokowy na Jiufun.
Banan.
Pierogi, które jedliśmy pierwszego dnia tutaj, okazały się jednym z najlepszych miejsc w Tajwanie, więc robię coś, czego nigdy nie robię, kiedy jestem w podróży. Zjemy drugi raz w tym samym miejscu, bo nie wiedziałem, że jest takie dobre, więc nie smakowało mi aż tak dobrze. Mieszasz sos sojowy z octem ryżowym. Bierzesz pieroga, maczasz go w sosie z imbirem. Przekłuwasz, żeby zupa wyleciała ze środka. Pierogowa perfekcja.
Pokasowe.